Samochodu, wiesz.
Zobacz, tu jak tupa, jak go, tutaj zobacz, jak go zżarło, zobacz.
Tam nie jest nic potrzebne.
Tak piny wyglądają. I nawet gdyby to było uratowane i klientowi byśmy wydali taki samochód po naprawie, tutaj jest, zaraz by było brak komunikacji z czymś, zaraz by się choinka paliła, to w ogóle bez sensu byłaby naprawa. Oj, to mi się podoba.
Dobra, po części widać.
O! Ja, jak zeżarło?
Nie będziemy się męczyć nad jakimś sterowniczkiem, który i tak jest do wymiany.
Ile mamy? Raz, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery sterowniki.
Cztery.
Dobra. Dobra, sobie mam numery. Dobra, to tak. Poszukamy, co można używanego, to wkodujemy używane. Jeżeli coś będzie, bo to jest dwudziesty czwarty rok, no nie? Ale jak znajdziemy, no to spróbujemy używki założyć.
Sam model H dwieście siedemdziesiąt cztery jest jednak starszy. Produkowany jest od dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim przeszedł lifting. Jest szansa, że te sterowniki nie zostały zmienione i że uda się coś wyhaczyć na rynku wtórnym. Nowe kosztują od tysiąca euro w górę, oczywiście za sztukę.